Cześć, z strony Mati Kutia, dzisiaj wam pokażę niezły opening, bo będzie 11 megaboxów, 11, tak, nie mylicie się. Jeszcze jedna darmowa skrzynka mała. Nie, nie. A, nie, tak. Będzie 11 megaboxów, także dotrzymajcie do końca, a ja idę kupować ten pakiet. Dobra, tak zobaczmy, czy będzie błąd, czy nie ma pieniędzy. No. O, dobra. Zapłacone, także my przechodzimy. 170 gemów. Pierwszy megabox. Zostawcie łapkę w górę, żeby było więcej takich openingów. I uwaga, jaka liczba? Piątka. No kurczę. Jeszcze jest szansa, ale nie ma. Jakieś dodatki nie ma. Drugi. Szóstka, szóstka, szóstka. Zobaczmy. Co to jest? Penny. O nie, nie mam Penny. Skąd ja nie mam Penny? Ja przecież miałem Penny. Szóstka kolejna. Co jest? Uwaga. Oj, dobra, jaki? Bardzo rzadki. Co jest? Piątka. Dobra. To jest chyba czwarty. Tak, to jest czwarty megabox. Piąty. Dobra. Piątka. Nic. Dobra. I szóstka. Piątka. Zobaczmy, czy nam jeszcze coś wydropi. I bonus. Podwójne. To jest chyba, nie wiem, który megabox. Szóstka! Kolejna szóstka. Dobra. Co jest? Co to? Stopaler. O nie. Dobra. To już koniec megaboxów? Dobra, kupujemy jeszcze cztery. Raz. Szóstka! Co jest? Uwaga, Stopaler! No nie. Co jest? Szóstka kolejna! Co jest? Uwaga. Rico, Rico. Okej, okej. Myślę, że miałem Rico. Piątka. O, ostatni megabox. Piątka. Kurczę. I darmowa skrzynia. Nic. No trudno. Ale fajny opening w sumie. Mega fajny opening. Podobał mi się. Bardzo. Tutaj parę nowych postaci. Rico. Tutaj będę nią grał, widzę. Od razu ulepszam. Okej. Zagrajmy sobie jeden mecz. Ja, ale fajny opening.
11 megaboxów. Dobra, zobaczmy. Już wiem, jak się wali, no bo inni grają ją, także na Franka będzie efektywna. Przez ściany. No przez ściany też będzie efektywna. No tak naprawdę może też walić przez ściany. Dobra, dawaj, dawaj, nawalaj, nawalaj. Dobra, nawalam. Okej. Dam. Okej. Au, au, au. Bije mnie ostro. To jest ten low. To jest ten low, dobra. Niszczony low. Nie no. O Jezu, prawie bym zginął przez tego ulta. Kurczę. Mój zaraz zginie. Okej. Biorę. Ile szóstek dzisiaj dropnęło. Low, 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 low. Jest tu low. Dawaj, nawalam lowa. Ała! On lodami chyba strzela. Dobra, leży. Teraz Daryl, Daryl. Nie no, mój dead no. Nie, gadaj, no. Zabili. No trudno. Trójka. 0 pucharków. Ogólnie bardzo mi się podobał ten opening. Bardzo rzadki, trafiłem. Ale żadna niestety legenda. Ale okej, to jest bardzo fajne. Mi się to podoba, że tutaj sobie odblokuję jako nowości. Jeszcze dwa nowości. Tutaj ból do bóla, stałpalery. Ej, zobaczmy jego stałpaler. O, jestem ciekawy, jak działa. Mogę kupić jeszcze gemy. Ej, właśnie, mogę kupić jeszcze gemy. Bo mam 400, to mogę kupić gemy. Czyli... Ej, dobra, ja mogę się uleczać. Co jest? Ej, dobra, spróbuję, niech on nam... Dobra? Nie wiem, co to robi. Nie wiem, co to robi, ale... My, mam nadzieję, to my już to wypróbujemy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, papa i cześć. Bardzo fajny opening. 10 na 10.